Witam, z tej strony mister Gotham trzy trzy pięć, a to jest kolejny odcinek poradniki do Terrarii. W dzisiejszym odcinku pozbieramy sobie trochę drewna, ponieważ w następnym odcinku będziemy budować hotel dla N P C. Więc musimy mieć dużo drewna bardzo. Pozbieramy sobie dużo drewna jeszcze na zapas nawet w nocy. E, tych kłód, co tutaj zostały, nie radzę wam za bardzo zbierać, bo one się trochę długo zbierają, a i tak mało z nich wypada. I tak, e, mogę już zdradzić, co będzie po odcinku hotel dla N P C. E, bę-, pokażę wam, e, jeden z paru sposobów, jak zrobić, e, hodowlę grzybów oraz, e, może, nie, może jeszcze w kolejnym odcinku po tym, e, hotel dla N P C zrobię o latających wyspach, a potem ja trzy sposoby, albo tam nie wiem ile sposobów, e, nie pamiętam już, na zrobienie hodowli grzybów. E, na hotel potrzebujemy też jeszcze dużo drewna. Ile już mamy? sto dziewięć. E, dużo drewna też potrzebujemy, ponieważ musimy zrobić takie ścianki, żeby nam się potwory nie respiły, te co w domu mamy zrobione. I tam nie pamiętam, ile było N P C. Czekajcie, bo może ja pozbieram to drewno, upewnię się jeszcze, ile tam było N P C i zaraz do was wracam. Okej, i witam was ponownie. Znalazłem trochę grzybków, więc sobie zbierzemy. Tylko jedno jeszcze drzewo wytnę. I już idziemy budować hotel. E, jest dużo sposobów na budowanie hotelu. Na przykład, y, budujecie ogromny budynek z drewna i tam robicie pokoje. Chyba mniej więcej wiecie, jak to zrobić. Sobie tutaj dam tak i tak. Mm, szukam jeszcze odpowiedniego terenu. Tu jest dobry teren, się wyrówna. Tylko to muszę wyrównać i będzie dobry teren.
Ach. Mój kolega na przykład zrobił hotel dla N P C w jaskini. Ja wam pokażę, jak to mniej więcej ten. Już tu głupi slajmie. To wyglądało mniej więcej tak, że tutaj była jakaś jaskinia, tam było cały czas coś w dół, a on tutaj zrobił taki otwór i w tym otworze właśnie zrobił hotel dla N P C. Zdziwiłem się, jak on to zrobił. Myślałem, że on to zrobi normalnie, w formie prawdziwego hotelu. No ale... Dobra, taki też jest sposób fajny. A więc sobie tutaj te pniaki. No, tylko teraz niestety ja, bo muszę teren wyrównać. Ci mi głupi slajmie, cię nie lubię. sześćdziesiąt H P, ale ja tracę szybko H P. O, już się konwertuje ostatni part ze wczoraj. Okej, teraz sobie dam. O, ty gnoju. O ty. Ale hardcore teraz będzie. Muszę sobie w ogóle zrobić jakąś zbrojkę albo lepszy oręż. O, chodź tu, chodź tu. E, grzyba zjem. Okej, tu muszę dać jeszcze dirta. Muszę jeszcze tak, bo trochę brzydko wygląda. I muszę jeszcze tak tutaj. I zaczniemy budować sobie. Jeszcze muszę to rozwalić. Trawa tu rośnie. I zaczniemy sobie budować tutaj. Oj, chyba tam slime był, zabił mi króliczka. Gdzieś mniej więcej będzie tak to wyglądało. No i zaczniemy od tych, co mamy najmniej. Okej. Mniej więcej taka wysokość będzie. Myślę, że czasem nie będzie za mało. Ach, źle zrobiłem. Dobra. Teraz tutaj musimy na drzwi.
Szybko zrobimy workbencha. Zostawię go w hotelu już i zrobimy sobie drzwi. Jedna para. Druga para. Okej. No mamy już zbudowany właściwie budynek. Teraz co zrobić, żeby przyszli do nas N P C? Robimy na przykład coś takiego. Jeśli chcecie zrobić taki normalny hotel, no to róbcie tak, jak ja wam pokazuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I robimy sobie jedną platformę. I robimy tak. Właściwie zrobię sporo tych platform. trzydzieści trzy wystarczy. E, teraz jakie będzie tutaj ten pokój? E, no, będzie gdzieś tak raz. Kurde. Ra, raz, dwa, trzy, cztery. Nie za dużo. Jeszcze raz. Może ziemią. O. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, będzie miał cztery wysokości. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli tutaj mniej więcej. Tutaj mniej więcej już zaczynamy robić. I tutaj znowu. Tak na oko teraz patrzę, czy...
Jest równo. I się mieści. To rozwalimy. Potrzebuję siedem par drzwi, ponieważ siedem pokoi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu będzie pierwszy pokój. Nie za mały czasem. Tu się da. No jest trochę za mały, więc w ogóle wszystko będzie trzeba przedłużyć chyba. Nie będą równe pokoje. Po prostu tak na oko patrzę, czy będzie dobrze. Trochę dziwnie to wygląda, ale dobra, niech będzie takie. Tu też zrobimy przedłużenie. Oj, będzie to dziwnie wyglądało. Ale no, kreatywność, wyobraźnia. Się noc powoli nawet zbliża. Tu, tu, o. Cztery są na razie. A więc tutaj sobie zrobimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sobie damy platformę. No mówię, nie będzie równo cztery. Jeszcze trzy pokoje. Czyli nie, za nisko. Jeden klocek wyżej. Tu. No to robimy tak. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. I teraz to przedłużamy. Okej. Platformy. I tu będzie Wejście do trzeciego pokoju. Może tu zrobię trzeci pokój. Taki będzie apartament prezydencki. No mogę tak zrobić. A więc teraz tak, żeby nam się zrespili, musimy mieć krzesła. Tyle ile jest pokoi. siedem. Oraz musimy mieć siedem stolików, na które mi nie starcza. Czyli muszę jeszcze drewna trochę. A więc wypiję może miksturkę. Szybko pobiegnę. O, nie cierpię tych slime'ów. Wow, nieźle. Będzie zabawa. Szybko, no, zabijaj je, bo no, czas. Zaraz zombie się zrespi. Szybko do góry. Już po mnie. Już totalnie po mnie. Jak się zombie zrespią, to ja już nie mam szans. Chyba że jeszcze ucieknę tam do hotelu. O kurde. Okej, spadam. Dobra, więc jeśli, jeśli jesteście słabi, to nie idźcie, nie udawajcie bohatera jakiegoś wielkiego. Co? Robimy sobie piecyk. Będzie miło nam tu. Uff. I teraz tak, musimy zrobić sobie te stoliki. Sześć. Osiem nawet. Aj, dobra, nieważne. Czyli teraz robimy tak. Tu dajemy krzesło. Tu dajemy stolik. Tu dajemy krzesło. Tu dajemy stolik. Musimy przed zombielami tutaj. I w tym hotelu spędzimy sobie noc.
Wow, to jest trochę mały pokoik i nawet zmieściło się do takiego małego. No, nawet fajnie mi to wygląda. Wam to może się nie przypodobać, ale dla mnie to fajnie wygląda. Tak. Tak. I tutaj oczywiście apartamencik prezydencki. Zostało nam jedno. Ja nie wiem, czasem tak myślę. E... Hmm. A nie, dobra, niech będzie, tak zostawię tu. I teraz szybko robimy to, o czym wcześniej mówiłem. Czyli to. Możemy to zrobić z kamienia. Z kamienia będzie lepiej się prezentowało. I mamy poza tym tego więcej. Okej. Rozwalimy sobie to. Mhm. Potrzebujemy sobie zrobić młotek, ale nie mamy jak. Dobra. To już będzie koniec tego odcinka, będzie bardzo długi. Ja to wszystko zrobię, dokończę i potem się z wami spotkam w następnym odcinku. Na Witam, jednak jeszcze w tym odcinku chciałem wam powiedzieć, jak to wygląda. Pokazać właściwie. No krzywe jest dość. No nie wiem, czy... No chyba krzywe jest, nie wiem. Niedługo się tu zrespię po jakiejś godzinie albo paru minutach. Nerwów, nerwów było co nie ma w nocy, bo dwa razy dedłem, a mam teraz pięćdziesiąt H P przez zombiale i oka demonów, a więc no to by było na tyle. Na